Mm, hej widzowie, z tej strony ja, William Afton, jak w sumie zawsze. I mam dla was dwie informacje. Patrzcie, żeby nie było, nie jestem całkowicie nagi i przede wszystkim to jest mega ciepło, aż trzydzieści dwa stopnie w całym Jaworznie. No pokurwiło dzisiaj tą pogodę. Druga informacja, z którą chciałbym wam się podzielić, to pamiętajcie, jak będziecie mieć swojego pupila, albo jak macie już od niedawna swojego chyba pierwszego pupila, ja tam nie wiem, nie znam się, to pamiętajcie, że pupil to nie zabawka. Pupila naszego kochanego, na przykład psa bądź kota, nie traktujemy jak zabawka. Takie zwierzęta domowe mają uczucia, w sumie jak każde zwierzę. I lepiej traktować jak kolejnego członka rodziny. Jeżeli o tym wiedzieliście, no to będziecie jeszcze bardziej pamiętać. A jeżeli nie wiedzieliście, no to będziecie już wiedzieć, że pupila nie traktuje się jak zabawkę. Dla przykładu, mój nadal żywy samochodzik to zabawka. Nie posiada w ogóle uczuć. Ale jest na baterię, co prawda. Taki pies czy kot To zwierzęta domowe, które mają uczucia, tak jak ludzie. I mogą te zwierzęta domowe się zdenerwować na swojego właściciela za to, że się bawi jak zabawką ten właściciel. Um, I teraz pytanie do tych, którzy mają pierwszy raz jakiegoś pupila. Czy w, czy członkami rodziny też się kurwa bawicie? Mnie mocno irytują osoby, które traktują psa bądź kota jak zabawkę. Naprawdę, tacy ludzie powinni iść do piekła razem z ateistami. A akurat w Polsce jest dosyć mało ateistów. A ogólnie na świecie jest dosyć sporo ateistów. Więc cóż. Ja akurat jestem ateistą, ale to nie oznacza, że mogę się bawić zwierzęciem domowym. Tak wiem, wrzucam ateistów i przysłowiowych debili, którzy traktują swoje, swoich pupili jak zabawki do jednego wora, ale chuj. Biorę to na siebie. Cały ten hejt w moją stronę.
Chociaż ludzie, którzy śledzą moje YouTube od samego początku, czyli od dwa tysiące dziewiętnastego, wiedzą, że był jeden hejter. Jeden. I napisał tylko jeden komentarz odnośnie mojej osoby pod jednym z filmów. I wtedy nagrałem filmik, gdzie był hejter. Jakiś czas później nagrałem, że już nie ma hejtera. Więc to był tylko jednorazowy hejter, tak jakby. Um, no. I to tyle, co chciałbym wam przekazać. Um, I chciałbym jeszcze was zachęcić do wciśnięcia czerwonego guziczka subskrybuj, guzi-, czyli guziczka w kolorze obudowy tego mojego noża, żeby zmienił się, żeby zmienił swój kolor na szary, tak jak, czyli na kolor tych felg w Bugatti Veyron. I jeszcze możecie dupnąć dzwoneczek, żeby pokazywały wam się wszystkie powiadomienia o moich nowych filmach lub premierach, chociaż to drugie bardzo rzadko. Um, I chciałbym was jeszcze zachęcić do wciśnięcia przycisku lubię to, no, ten film mi się podoba, żeby z koloru motywu YouTube'a na waszych urządzeniach zmienił się w inny. Jak używacie jasnego motywu, no to zmieni się na niebieski, a jak motywu w kolorze mojego portfela, to wtedy zmieni się, no to niech przycisk lubię to, zmieni się na biały. To jest sprawdzone przeze mnie głównie. Um, chociaż z tym jasnym motywem to chyba tak nie do końca jest, że jest niebieska łapka w górę. Chociaż sprawdzę to jeszcze na tablecie. Już jestem, sprawdziłem i przepraszam za ten błąd. Jednak na jasnym motywie YouTube'a z białej łapki w górę zmienia się w kolor czarny. Czarny jak mój portfel albo mój telefon. Albo mój pad Xboxa. O. Mój błąd. Do zobaczenia, papa.